Hej, cześć, witajcie z tej strony Rozproszony, jest to ostatni odcinek z naszej serii OneBlock. Dobra, słuchajcie, już tam widzicie w tle za mną, że ta wyspa powstała. Ta słynna wyspa, słuchajcie, do Endu. I tak, koniec tej serii. W gruncie rzeczy twierdziłem, że Skyblock jest lepszy i tak dalej, dalej tak uważam. Tym bardziej, że tych Skyblocków jest naprawdę masa fajnych, w sensie, bo tak jak sobie popatrzyłem na jakieś strony, to jest dosyć fajnych parę, nie wiem, dodatków, nie wiem jak to nazwać. Nie jest tak klasycznie, ale w każdym razie jest fajnie. I ten OneBlock nie przypadł mi jakoś do gustu mega. I jest o wiele łatwiejszy niż Skyblock, uważam. Ale mniejsza o większe, słuchajcie. Mało osób, praktycznie prawie nikt nie zauważył poprzedniego odcinka, gdzie budowaliśmy sobie te piękne ogrody, słuchajcie, więc odsyłam do poprzedniego odcinka. Nie wiem, co się stało, czy YouTube uciął mi zasięgi, które sobie budowałem, czy po prostu wam się znudziłem. Dajcie znać w komentarzu, co robię źle, bo wiecie, jeśli nie ma odzewu, no to ja też po prostu nie wiem. Słuchajcie, drzewka, tutaj w sumie wszystko znacie. Zresztą w opisie jest save do pobrania tej pięknej mapki, także jeśli ktoś chce, to zapraszam do pobierania. Grajcie sobie, czy nie wiem, rozbudowujcie to, możecie mi wtedy pisać, jak tam sobie radzicie. Jakieś interakcje po prostu chcę z wami zbudować, więc jeśli się uda, to będę wdzięczny i będzie fajnie. Tak. Tutaj jeszcze macie dwóch wieśniaczków i dwóch bibliotekarzy do zagospodarowania, bo ten ostatni jest niezablokowany, w sensie niewybrany, i ten przedostatni... Ojej, odbiło mi się. Ten przedostatni jest właśnie jeszcze do zrobienia. Dwóch wieśniaczków dyrtowych i farmerków sobie zrobiłem, bo mi było potrzeba wbić dużo levela. A teraz właśnie level wbijałem, ponieważ musiałem sobie zrobić mieczyk. Chciałem jakiś tam sharpness, looting może być, bo przyda się trochę pereł nafarmić już jak będziemy w endzie, bo jeszcze mam mega ambitny plan, ale to potem. Jakiś tam łuczek tutaj mi jest niepotrzebny, flame, płomień jest niepotrzebny, ale tak weszło, więc spoko. Jakiś tam kilofik mam, żeby wiadomo móc sobie kopać cokolwiek. Co więcej, może sobie wezmę pochodnie, słuchajcie, żeby zebrać jajo smoka, ale zrobiłem set. Protection 4, Unbreaking, Prot 4, Unbreaking, Thornsy są spoko, może być. Prot 4, Unbreaking i tutaj mamy fajne budki, bo nie mam żadnej miksturki, ani nic, niczym takim się nie będziemy wspomagać, także Prot jest fajny. Oczy kresu, słuchajcie. Kupione. Był jakiś wieśniak, nie wiem, pewnie to nagrane gdzieś jest na którymś odcinku. Jeśli... Raczej na pewno, ale jeśli nie, no to po prostu wyhandlowane, kupione, więc to jest wszystko legalnie zdobyte. Tak jestem przygotowany, wziąłem sobie crafting i skrzynki, chestiki, żeby sobie zrobić ewentualnie jakiegoś shulker boxa, gdybym potrzebował. Jedzenia sporo, chociaż może jeszcze wezmę. Może jeszcze wezmę, bo to jest jednak chleb, nie mięso. Więc biorę pochodnie, słuchajcie. Biorę pochodnie, biorę chleb i tutaj za chwilę będziemy stawiać sobie portal do endu. Ja pokażę, dobra, jeszcze wam pokażę na szybko. Wyspa jest zrobiona w sposób taki domowy tutaj, że tak powiem, pociągnięte, ale sama wyspa w sobie <laughs> jest grzybowa. Powiedzmy, że tak to miało wyjść, taka grzybowa wysepka. Tutaj będzie rama portalu oczywiście, którą sobie weźmiemy zaraz za chwilę za game moda, ale styl i to wszystko zachowane, więc jak w najlepszym porządeczku tutaj jest zrobione to w sposób należyty. Taka mieszanka z zwykłej trawy, z tą grzybnią i fajnie. Fajnie to wygląda, mi się wydaje. Wiecie co, ja chwilę się z wami rozłączę, bo udostępnię sobie świat. Nie potrzeba, żebyście widzieli to IP. Pójdę po pochodnie, pójdę po więcej chleba i za chwilę będziemy stawiać ramę portalu. Okej, jestem już, wszystko zrobione co miałem, także mamy chlebki, mamy wszystko co potrzeba, mam nadzieję, że damy radę. Siła i energia powiedzmy jest okej, kreatywny. Jak to się nazywa? Rama portalu będzie po prostu? Dokładnie, rama portalu. Zabieramy sobie ten bloczek. Tylko teraz tak, z głową trzeba to postawić. Tak to rozumiem będzie? Czekajcie. Wait, wait, wait. Dobra, nie wiem, powiedzmy, że tak to postawimy i będzie działać. <laughs> Miejmy taką nadzieję. Jeśli nie, no to poprawię. Okej, tu już nic więcej nie potrzeba. Możemy sobie śmiało wchodzić na survival i zobaczymy, czy działa. Na, moment prawdy. Dobra, będzie działać na pewno. Będzie działać na 100%. Uwaga, będzie głośno. What? Nie wiem, czy jest głośno, bo ja akurat bez słuchawek jestem. Tak jak znowu zacząłem grać w słuchawkach, to znowu przestałem. Zresztą to jest Minecraft, nie chce mi się pocić uszu. W sensie męczy mnie te słuchawki, bo do usznych nie lubię, a na uszne mnie po prostu męczą, więc tak to wygląda. Uwaga, głośno pewnie. Tu, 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 tu. Głośno, nie wiem czy jest, ale jest długo. Kurczaki. Wow, fajnie wygląda end na shaderkach. Ej, naprawdę ładnie, chyba nie widziałem w sumie na tych shaderkach, jak to wygląda. Dobra, podoba mi się, nieważne. Zrobimy sobie jakiś taki szybki tutaj pomost. Może spróbuję jakieś takie wieżyczki na szybko z wami rozwalić, ale sporo, mam nadzieję, mi się uda wyciąć z tego filmu, żeby nie trwał godzinami, no bo to po prostu nie wziąłem strzał. O kurcze! I co teraz? Mogę umrzeć i to jest tylko tyle, co mogę zrobić? Tak? <laughs> No dobra. To ja sobie schowam to wszystko do tego pięknego chesta i czas umierać. No kurde, to żem zrobił teraz. To żem teraz hita zrobił po prostu. No nic, to umieramy i za chwilę się widzimy. To się super popisałem, no ale nic. Ja zawsze muszę coś zepsuć, odwalić, więc to taki standard już powiedzmy, że u mnie. Momencik, bo ja trochę nie mam pomysłu. Tutaj chyba jakieś wiaderko bym chciał. Tutaj bym teraz chciał łopatkę na piąteczkę i na piąteczkę, na szósteczkę to. Dobra, poukładamy sobie ten ekwipunek, żeby było w miarę, w miarę, w miarę ok. Ja wiem, że tą myszkę słychać, kurczę, no staram się. Staram się jak najmniej jej używać. Nie wiem, co chcę powiedzieć. Starałem się, żeby jej nie było słychać, nie udało się po prostu. Ale z drugiej strony parę osób mi pisało, smok już atakuje. Z drugiej strony parę osób mi pisało, że to tak naprawdę dodaje takiego klimatu, kiedy słychać tą myszkę. Więc ja w gruncie rzeczy też uważam, że na pewno mi to nie przeszkadza, jeśli chodzi o jakieś moje preferencje. Ale no po prostu nie chcę szkodzić wam, jeśli komuś to będzie przeszkadzać realnie, no to po prostu też to jestem w stanie zrozumieć, co nie? Także tak to wygląda. Na pewno mam Infinity, bo za chwilę się okaże, że nie mam. Dobra, mam, spoko, więc jest w porządku. Kurde, wiecie co? Teraz tak sobie myślę, że mogłem wziąć co? Mogłem wziąć ze sobą łóżka. No tak, no bo przecież kto powiedział, że ja muszę tego smoka bić? Mogłem wziąć łóżka, naprawdę, no ale nic. Polak mądry po szkodzie, więc to jak zwykle. Więc będę po prostu tutaj więcej czasu muszę spędzić. Ale co się odwlecę, to nie uciecę, spokojnie. Coś trafić, kurczę, nie mogę, no co jest, goddammit. Dobra, trochę wyżej. I teraz powinno być pal, dokładnie. Super. Fajnie jest parę takich niskich wieżyczek, jest parę wyższych, więc będę sobie powolutku z tym wszystkim radził. Łuku nam na pewno starczy, no bo kurczę, nie wierzę, że nie.
Bym musiał naprawdę dużo misować, ale nie planuję takich ceregieli robić. Goddammit. Walka ze smokiem. Tu, tu, tu. Dokładnie. Jak wam się podobała seria, możecie naprawdę pisać, dawać znać w komentarzu, bo jestem mega ciekawy waszego zdania, waszej opinii. Czekajcie, czy da się to zrobić tak fajnie? Da się, super. Super, że się da. Więc zostało to gorsze. Wow. Ale ten smok bije. <laughs> Mogłem wziąć, wiecie co, złote jabłuszka. No ale nic, tak jak mówię, Polak jest mądry po szkodzie. Jak to zwykle. Zwłaszcza w moim przypadku, także tak to wygląda. Spróbuję jeszcze tą wieżyczkę na szybko. Nie uda się, bo kurczę już we mnie strzelił tutaj ten dziad, dziad podły. Bardzo dużo strzela. Kurczaki. Buduje się do góry, mam nadzieję, że mnie nie zrzuci. Z góry będzie łatwiej będzie nam to wszystko uwalić. Kurczę, niepotrzebnie jadłem, bo to też teoretycznie na jego korzyść jest potem, nie? Upi, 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 skill, dobra, oh baby. Dokładnie. <coughs> Kurczę, to było głupie, ale ja czasem lubię tak zaryzykować, bo nie chcę mi się z czymś pierdzielić na przykład, nie? I wolę... Wow, ale strzał. Ale strzał to był. Dupa. Jak ja to przeżyłem? W sensie zrobiłem, widzieliście jakie wiadro zrobiłem, no nie? To jest moje życie piękne. Nie wiem, jak ja to przeżyłem, dobra, nieważne, nie protestuję. Daj się najeść. Spróbujemy sobie tą kratkę jeszcze zrobić. I już chyba resztę po prostu zestrzelę sobie poza wizją, bo nie chcę, żeby ten odcinek był długi, bo nie ma potrzeby, żeby był długi. Ale tu też nie trafię. Dobra, zaraz się widzimy. Dobra, to rozwaliłem, ale została nam chyba tylko ta ostatnia jedna, więc tak naprawdę teraz dobrze przysnajpić. Oj, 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 było bliziutko, było bliziutko. Było... Oj, to już nie. Kiedyś grałem w CS-a, ale... To były inne czasy. Dobra, wszystko zestrzelone, bawię się ze smokiem. Mogę powolutku spływać na dół. Tu, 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 tu. Najlepiej jest sobie odpalić F3 plus B, są takie T, T, takie T. I powiem szczerze, że to się przydaje, żeby go walić na przykład w głowę albo chyba w ogon od tyłu też można. Tego wam nie powiem, bo nie jestem pewny, więc nie chcę też kłamać. Enderperły mi się przydadzą w przyszłości, znaczy w przyszłości. Lada moment tak naprawdę.
Zlatuj do pitu, bo chcę coś pokazać. Dobra, ląduję, bardzo długo na to czekałem. I co? O, goddammit. Tak nie, tak nie, tak nie. Ale słuchajcie, o co chodzi? Ej, dlaczego odleciałeś od razu? Kurde! Ląduję drugie podejście, słuchajcie. Nie pamiętam, jak się za to zabierać. No co prawda, no co, no smoka się tak często nie bije, nie? Więc to też jest taki element zaskoczenia. <clears throat> Goddammit. Goddammit. No nie wiem, trochę HP schodzi. Coś tam, coś tam robimy. O, czasem strzelę, więc też spoko. Ale nie jest najciekawiej. Okej, kolejna próba. Podejdziemy, spróbujemy. I dokładnie, musimy, nie wiem, czy w ten mały, nie wiem, a, dlaczego odlatujesz? Kurde! On tu wpada na 3 sekundy, nie wiem, może taki plugin jest, ale matko jedyna. Dobra, zabiję go z łuku, po prostu będę do niego strzelał, ile wlezie, w końcu się uda. Ulegnie. Okej, ja nawet do niego nie podchodzę. Dobra, bo inaczej, teraz to nie mogę do niego strzelać, więc muszę podejść. Ale o, widzicie dwa hity i on leci po prostu. On po prostu leci, ale patrzcie, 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 jeszcze raz. Jeszcze, dobra, raz. Patrzcie, patrzcie. Okej, dobra. Easy peasy. Elo. <laughs> Dobra, ogarnięte, spoko. Fajnie, bo będzie level, fajnie, bo smok, fajnie, bo jakieś kolejne wyzwanie na tym świecie. Chociaż smok wyzwanie. <laughs> To już prędzej jakiegoś Withera jakbyśmy walili na takim świecie, o, bo nie pod ziemią, tylko tak jak ten, no to by było jakieś wyzwanie. Zresztą miałem to w planach, no ale ja do końca nie ogarniam tej mapy, tej jak to działa, te wszystkie pluginy i tak dalej na tej mapie. Portal do... Mamy portal... Dobra, nieważne, zaraz się tym zajmę. Jajo. Bierzemy jajo. Pokażę wam, jeśli ktoś nie wie, jak zebrać takie jajeczko, no to właśnie wam pokażę, słuchajcie. Cyk i jajo już jest nasze. Dobra, mamy, super, świetnie. Każdy zadowolony, jajeczko będzie na tym świecie jako jakieś trofeum, powiedzmy. Teraz zobaczę, 68 poziom. Teraz zobaczę, czy gdzieś jest portal się zrobił do End City. Ej, czajcie, że nie ma czegoś takiego jak portalu? No nie stworzył się. I to trochę komplikuje, no bo wiecie co, nie miałem jakichś ambitnych planów, żeby tam zbierać i szukać diamentów, wszystkiego, jakichś toolsów, miałem to w nosie, ale chciałem elytrę. Czujecie, że naprawdę się portal nie zrobił? Czy się zrobił, a gdzieś... Nie wiem, nie. Halo, ale oszustwo, matko jedyna, no. To była jedyna rzecz, którą jeszcze właśnie chciałem, mówię. Pójdę do tego End City, zbiorę, pójdę na statek, zbiorę elytrę i oddam wam świat ze skrzydłami, żebyście mieli trochę łatwiej, lepiej.
No dobra. <laughs> Lipa. Ej, mega, mega duża lipa, ale no ja już tego nie spełnię oczywiście, bo ja kończę grę tutaj. Zresztą jestem bardzo zadowolony, że to wreszcie koniec. Ej, shulker. Ej, shulker i to cztery shulkery? Wait, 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 wait. Tu jest jakiś shulker? Tu są shulkery? Ew, czyli tak to działa, rozumiecie? Rozumiecie, o co chodzi, rozumiecie, o co chodzi. No to są shulkery, czyli shulker boxy będziecie sobie mogli wydropić. Ja już się tym nie będę bawił. Odkryliśmy jakąś tam zagadkę, że to spoko, bo jest. Szkoda, że skrzydeł nie ma, chyba że w którejś z tych skrzynek, w tej skrzynce będzie. Dobra, ja to sprawdzę, serio, obiecuję, że sprawdzę. Trochę głupota chyba, bo przecież to nie jest tak, że to jest skrzynka, tylko akurat to jest jeszcze w formie moba. Więc nie, ta idea się po prostu nie sprawdzi. Coś głupio myślę, głupio robię i tak dalej. Ta teoria naprawdę się totalnie nie ma prawa sprawdzić. Ale spoko, no dobra. Zabijemy, znaczy przynajmniej tą wieżyczkę sobie ogarnę, żeby nie było, że jakaś amatorka. No jeszcze mi się tepnij, no kurczaki, nie wolno tak robić. O, a ja w ogóle to już chyba koniec, bo już chyba na dół nie spadnę. <laughs> Muszę sobie tak zrobić. I zobaczymy zaraz. Dobra, zabiłem ostatniego kolesia. Mam nadzieję, że teraz już będę mógł sobie normalnie zejść na dół. Dawajcie mi te Nie, to nie są skorupki. Kwiat. Kwiat. Jedna skorupka. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, w gruncie rzeczy zabiłem tych shulkerów. Nie wiem, wypadł kwiat refrenu i skorupa, więc chyba różny drobiazg. Całkiem możliwe, że słuchajcie, ta elytra wypadnie z któregoś z tych gości. Trochę ich tu macie. Jeśli byście chcieli, no to się bawcie, słuchajcie i dajcie znać ewentualnie w komentarzu, czy da się tą elytrę zdobyć, czy się nie da. Ja wracam, mamy 68 poziom. Nie będę tutaj już... Kurde, mogę się załadować? Nie będę... A, nie, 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 nie. Napisów końcowych też nie będziemy czytać. Nie będę już tutaj nic enchantował, level jest cały wasz, zrobicie sobie jakieś tam narzędzia i tak dalej. Magazyn, w magazynie jest w sumie wszystko. Możecie się pobawić, popatrzeć sobie skrzynki. No i co? Napiszcie, czy wam się seria ogólnie podobała, czy czegoś takiego więcej chcecie, bo teraz, tak jak mówiłem, odpalę przed świętami, między świętami, coś w tych okolicach odpalę XP Border, ale jeśli będziecie chcieli jeszcze w przyszłości jakiegoś skyblocka czy coś, to parę fajnych mapek jeszcze gdzieś tam znalazłem na horyzoncie, więc coś tam mogę ukleić, jeśli się takie serie podobają. Link do pobrania jest w opisie. I co? No to chyba tyle tak naprawdę. Jeszcze co? Porobię porządek w ekwipunku, porobię porządek właśnie w skrzynkach i tak dalej, żebyście mieli tutaj ładnie, czyściutko i fajnie. Momencik, jeszcze inaczej to zrobię. Poczekajcie.
Bo tu mi się też podoba ten klimacik, przynajmniej na shaderach, słuchajcie. Podoba mi się ten klimacik tego portalu tutaj, więc może się pożegnamy klimatycznie na tle portalu. Także łapeczka w górę, subskrypcja, komentarz i widzimy się na survivalu. Na kanale też będzie trochę zmian, ale o tym pogadam w innym filmiku, także teraz będzie troszeczkę zmian, troszeczkę przerwy od takich serii i za niedługo się usłyszymy, zobaczymy. Hej!